Ta Ewangelia jest trudna do zrozumienia, jeśli się nie wniknie w zwyczaje i Starego Testamentu i tak dalej. Będziemy się starali je przełożyć na naszą rzeczywistość dzisiaj, na nasze praktyki religijne. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Teraz zacznę wyjaśniać trochę te trudne sprawy ze Starego Testamentu. Już sam fakt, że w ogóle szli w szabat, to prawdopodobnie mogło być tutaj też to, że też przekraczali pewien zakaz szabatu, podczas którego nie można było chodzić za dużo. A oni szli drogą pośród pól. Natomiast kiedy zaczęli, odczuwając głód, zrywać kłosy i jeść ziarna, to nie było przestępstwem, mimo że te pola do nich nie należały. Chyba w Księdze Kapłańskiej jest właśnie takie wskazanie, że podczas żniwa, żeby nie, jak to się mówi, kosić zboża dokładnie na brzegach pól. A jeśli by jakiś kłos upadł, żeby go nie zbierać, czyli to, co by zostało na brzegach, jest dla biednych. I być może, kiedy Jezus idzie ze swoimi apostołami, to może już było po żniwach. I może na brzegu jeszcze rosły pojedyncze, że tak powiem, zboża. Natomiast, gdy to ujrzeli faryzeusze, to zrywanie i jedzenie, a wiecie, jak to się robi, nie? To każdy przecież wie, bierze się kłos i je się ziarna, to każdy chyba wie. Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. Czyli to była taka przesadzona mentalność faryzejska. Już ta czynność tego oczyszczania tych kłosów, to jakby było młócenie zboża, więc to była jakaś praca, a to był szabat, a w szabat nie wolno pracować. Rozumiemy teraz ten kontekst. On im odpowiedział. I tutaj jest przykład z życia Dawida, kiedy uciekał przed królem Saulem, wstąpił do przybytku, to jeszcze nie była Jerozolima, a ponieważ nic nie miał do jedzenia, poprosił, znaczy kapłan mu zaproponował chleby pokładne. Chleby pokładne to są niekwaszone placki, które leżały przed Arką Przymierza jakiś czas, po jakimś czasie kapłani je jedli, nikt inny nie mógł tego jeść. I teraz dlaczego akurat Jezus podaje taki przykład? Ten obraz uczniów idących i zrywających kłosy to tak naprawdę jest obraz manny, która spada z nieba. Znaczy oni jedli coś za darmo.
I na dodatek jeszcze szli drogą. To tak jak ten lud Izraela, który szedł przez pustynię i spadała manna. Więc od razu mówi nam to o czym? O Eucharystii, o Komunii Świętej. To jest chleb, który dostajemy darmo. I dlatego te chleby, które były zarezerwowane w świątyni, znaczy w przybytku kapłanom w Starym Testamencie, one są teraz dla wszystkich. Oczywiście tych, którzy są godni przyjąć komunię. To jest chleb z nieba. Nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu. Czyli ci, którzy nie byli kapłanami, nie mogli za dużo chodzić w dzień wolny od pracy, czyli w sobotę wtedy, a kapłani mogli, bo tam mieli dużo pracy w świątyni. I tu jest ważne zdanie dalej. Jezus mówi tak. Tu jest coś większego niż świątynia. To jest trudne do wyjaśnienia. Chodzi o to, że Jezus jest świątynią. I dalej na końcu mówi przecież, Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Syn Boży. My tu w tej świątyni jesteśmy, jakby wchodzimy do środka tego kościoła, wchodzimy do wewnątrz Jezusa Chrystusa, który jest naprawdę prawdziwą, niewidzialną świątynią tego kościoła. Że my wchodzimy do środka, do Jezusa Chrystusa, w Jego wnętrze. Dlatego mówię, to jest trudne do wyjaśnienia. Tu jest coś więcej niż świątynia. I w tej świątyni Jezusa Chrystusa są chleby pokładne, czyli komunia święta w tabernakulum złożona cały czas. Czyli sam Bóg nam się udziela i daje nam za darmo mannę z nieba. To są dosyć głębokie myśli. I teraz, żeby skończyć, zajmiemy się najtrudniejszym zdaniem. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Jezus nie przeciwstawia tych dwóch rzeczy, miłosierdzia i ofiary. My zaproponujemy takie wyjaśnienie. Jeżeli byśmy przychodzili do kościoła i przyjmowali komunię, aby to nie zwodziło w nas wyrozumiałości miłosierdzia. To tak. Ta wyrozumiałość miłosierdzia to tutaj jest, Jezus wyraża ją, broniąc swoich uczniów, którzy zrywają kłosy, jedzą, bo są po prostu głodni. To też jest miłosierdzie, nie? Nakarmić głodnych. Teraz w głębszym znaczeniu, jeśli nasze praktykowanie chrześcijaństwa nie rodzi takiej postawy, że to wszystko, co się dzieje w świątyni, ta komunia święta, ten chleb z nieba, nie służy nam, żebyśmy byli ludzcy, to znaczy miłosierni, no to jest to takie trochę Bezowocne to nasze praktykowanie. Ale nie bójmy się. Tego miłosierdzia uczymy się całe życie. Nie jest to łatwe, żeby przekładać naszą wiarę na praktykę. To jest szkoła, która trwa całe życie.